Witam, z tej strony PaczeQ w kolejnym odcinku z gry Original War. Zaczynamy. Misja 11. Łowy na lisa. Misja 12.
Mamy święta. Pruszy śnieg. Wygląda to pięknie, ale znów wysiadło ogrzewanie, a temperatura spadła do minus 12 stopni. Przynajmniej wojna na chwilę przycichła. Nawet ruskie czołgi nie przebiją się przez ten śnieg. Wesołych świąt. Większość tego niespodziewanego urlopu spędziłem, próbując przyspieszyć badania nad syberytem. Peter Roth powiedział mi coś niepokojącego. Wygląda na to, że Powellowi bardzo zależy na opracowaniu bomby syberytowej. Przy syberycie Pluton wydaje się dziecinnie niegroźny. Jeśli coś pójdzie nie tak, zamiast pozbyć się Rosjan, możemy w kilka chwil wymazać życie na całej planecie. Roth pali się do zbadania znalezionych artefaktów. Pod wieloma względami przypominają one Eona. Kto wie, z czym tak naprawdę mamy do czynienia. Tak czy inaczej, Powell nie chce nawet o tym słyszeć. Petera nie interesuje broń masowej zagłady. To idealista. Najchętniej widziałby pokojową koegzystencję Rosjan i nas. Kiedyś, w XXI wieku, nazwałem Rotha głupcem, który nie ma pojęcia o rzeczywistości. Wierzyłem, że jedyna droga do pokoju prowadzi przez wojnę. Teraz nie jestem już taki pewien. Joan nauczyła mnie, że przemoc nie jest jedynym wyjściem z każdej sytuacji. Peter chciałby nawiązać współpracę z drugą stroną i, jak sam twierdzi, rozpocząć nowy rozdział w dziejach ludzkości. Połączone siły wszystkich naukowców miałyby umożliwić nam zrozumienie tajemnicy artefaktów. Wiem, że wielu naukowców brzydzi się myślą o konstruowaniu nowej broni. Wiem, że gdy tylko stopnieją śniegi, Roth zdezerteruje, by założyć swoje wymarzone przymierze. Wiem, że nie pójdzie sam. Wiem, bo wczoraj prosił mnie, bym poszedł z nimi. Wiem, że ta wojna powinna się już skończyć. Zbyt wielu ludzi zginęło bezsensowną śmiercią. Ale czy mam prawo odejść? Być może los całego świata zależy od tej decyzji. Peter chce wykraść plany bomby syberytowej. Dzięki temu zyskamy dość czasu, by zewrzeć szyki i stawić mu czoła.
Peter kontaktował się z Rosjanami. Oni również spróbują sabotować pracę u siebie. Ale co będzie, jeśli się im nie uda? Jeśli wróg pierwszy opracuje bombę? Może to Powell ma rację. Może wystarczy pokonać Rosjan i zapewnić Ameryce wyłączność na korzystanie z syberytu. Nie. Nie wierzę. Z taką potęgą w ręku z obrońcy świata możemy łatwo stać się jego tyranem. A przecież niełatwo jest odejść. Ślubowałem wierność ojczyźnie i pośrednio Powellowi. Jeśli teraz ucieknę, będę pospolitym zdrajcą. Tak czy inaczej, muszę się spieszyć z podjęciem decyzji. Zbliża się odwilż, a Peter nie będzie na mnie czekał.
No, to mamy dwie opcje. Możesz dołączyć do przymierza lub zostać w armii. Co zrobisz? No, na razie zostaniemy zacząć rozwój sytuacji, co tam będziemy robić mieli. Misja 12. Minęła kolejna zima. Jones pozostał wierny amerykańskiej fladze i generałowi Powellowi. Teraz podejmie walkę z Rosjanami. Zaczyna.
Dobra, ruska baza jest na północy. Wpadamy do środka, niszczymy laboratorium i znikamy.
A jeśli nie znajdziemy laboratorium?
Rozwalcie każdy budynek, który mógłby pomieścić wyrzutnie rakiet.
Da się zrobić.
Przeprawa jest tutaj, sir.
Świetnie. Według naszych danych nie powinniśmy napotkać większego oporu. Jeśli się pospieszymy, to nie będzie trudne zadanie.
Główne cele. Zniszcz rosyjskie laboratorium syberytowe. Cel drugorzędny. Nie pozwól zbiec rosyjskim naukowcom.
Cholera! Ostrzeliwują przeprawę rakietami.
To rakiety spowalniające, sir.
Cofać się, natychmiast.
Roztopili autko. Taką formułę.
Chyba nasz wywiad się trochę pomylił.
Albo Ruscy zwęszyli nasze przyjście. Nieważne. Teraz nie będzie nam łatwo.
Na południe stąd jest druga przeprawa.
Ruscy też pewnie o tym wiedzą.
Cisza, spokojnie. Musimy mieć plan.
Zrobione.
No, to mamy. Osiągnięcie celu wcale nie będzie takie proste. Co zamierzasz zrobić? Poproś Powella o przerwanie operacji. To na pewno nie. Poproś Powella o posiłki. To możliwe. Idź do drugiej przeprawy. Jeśli pójdziemy, wiem, że do drugiej przeprawy będzie nam trudno z taką armią, więc poprosimy Powella o posiłki.
Generale, dane wywiadu są błędne. Rosjanie pilnują przeprawy przez rzekę.
I co zamierzacie z tym zrobić, majorze?
Są w przewadze, ser, ale wiem, że nie mamy wyboru. Spróbujemy coś zdziałać.
Posiłków.
Wyślę wam sprzęt i ludzi, ale nie oczekujcie cudów. Powodzenia, Macmillan. Losy całego świata zależą od was.
Kiedy mogę oczekiwać wsparcia?
Za kilka minut dostaniecie dwie ciężarówki. Spróbuję wysłać wam coś jeszcze.
Dziękuję, generale.
Dobra, czyli posiłki dostaniemy pewnie sami, co my
Jazda. Jest.
Trzymajcie się.
doszliśmy. Tego las, ten las radzę pilnować.
Idziemy.
To dokładnie, no kurde, za gówno się patrzy.
Tak?
W drodze, sir.
Idziemy.
W drodze, sir.
Ruszam.
Klasać tylko.
Tak? Tak.
Jazda.
Znaczy po co?
Idziemy.
Przybyliśmy.
Macmillan do Alfy. Otrzymaliśmy pierwszą dostawę.
O. No.
Przyjąłem. Następna w drodze.
I co teraz?
Buduj, buduj szybko.
Buduje się.
Tak? Nie ma problemu.
Buduj szybko, musimy syberyta.
Tak? Da się zrobić.
Tak?
O, kto cię tam wsadził? Jak ty siódmy poziom masz.
Robi się, sir.
To kto cię na żołnierza zamienił?
Zwiększyły się moje umiejętności inżynierii.
Już! Już!
Tak, sir. Tak jest, sir.
Buduj to.
Tak?
Idź, doktorko, odkryj syberyt.
Da się zrobić.
Zrobione, sir.
Da się zrobić. Tak? Sir?
Idź szybko po niego.
Tak jest, sir.
Tak?
Jazda.
Wymarsz! Ty wiesz
Idziemy, sir.
Trzy pełne torby.
najlepiej.
Potem zobaczycie, po co ja buduję ten
Co teraz, sir?
Tak?
syberyt. Na pewno nam bardzo się nam przyda.
Wymarsz!
Tak?
Ale to bardzo.
O Boże, sir!
Widzicie?
To Rosjanie!
Cholera. Skąd się tu wzięli?
Bolało?
Auć! Kryjcie mnie!
Zrobione, sir.
Tak?
No jeszcze dednie.
Przydałby się lekarz, sir.
Czy ktoś wie, z której strony nadeszli?
Ale zarąbiste, yeah.
Oni się po prostu pojawili.
Chcę wiedzieć, jeśli się to powtórzy.
Pekle.
Tak? Da się zrobić.
No idź ją ratuj, doktorek.
Da się zrobić.
Gotów!
Dlaczego ciebie tam nie ma?
Się robi! Się robi!
Mi to powiedz.
Się robi!
Pierogi, pierogi.
Gotów?
Zrobiłem to!
Dobra, to wystarczy, że teraz...
Zrobione.
Jak za daleko od składu.
Gotów na więcej, sir.
Wyjazd stąd.
W drodze, sir.
Tak?
Wyjazd.
Macmillan do Alfy. Otrzymaliśmy drugą dostawę.
Dobrze. Gdybyście jeszcze czegoś potrzebowali, pytajcie. Ale nie liczyłbym na zbyt wiele.
Wiele on już tyle dał.
Udało mi się!
Noob zasrany.
Tak? Skrzynie zrobione, sir.
Znikamy stąd.
Jeszcze coś dla mnie?
Dobra, idźcie oprócz tej.
Tutaj, sir?
Ten idzie strzelać.
Tak?
No i co ta
Ty wiesz
Tak?
gościówka tam robi?
najlepiej.
Co potrafi strzelać?
Robi się, sir.
Sir?
Ten też potrafi strzelać.
Jazda.
Co teraz?
Tutaj, sir?
Zamienić się szybko.
Sir?
Ty wiesz najlepiej.
Sir?
Gotów?
Tak, tak.
Jeszcze może kogoś prześlą nubki.
Gotów?
Andy Cornell.
Sir?
Tak?
Dobra.
Gotów? Tak.
Ty idź zbudować warsztat. Się na pewno nam przyda.
Buduje się.
Kurde, no jeszcze 8 tego.
Skrzynie.
Kurde i za późno, widzicie?
Arabowie atakują nasze tyły, sir.
Spokojnie. Jestem tu sam. Nie chcę z wami walczyć. Chcę negocjować.
Co się tu dzieje?
John Macmillan, ja? Wiele o panu słyszeliśmy.
Daruj sobie kurtuazję. Czego chcesz?
Nie walczę już u boku szejków. Ja. Jestem żołnierzem Legionu. Jesteśmy najemnikami. Walczymy za pieniądze.
To co nowego?
Na razie Rosjanie płacą nam za walkę z wami. Jeśli spełnimy ich żądania, będziecie martwi, ale możesz nam zapłacić, a my nie będziemy się wtrącać. Co ty na to? Chcesz jeszcze trochę pożyć?
Znam, czy będziecie krzeć 100 kryształów i 100 skrzyń. Odrzuć ofertę, zapłać Legionu za neutralność. Spytaj, czy stoją po twojej stronie.
Nie lubicie Rosjan podobnie jak my. Za jaką cenę staniecie przeciw nim? Nie możemy zapłacić wam takiej ceny.
W takim razie mam dla was promocję świąteczną. Zachowamy neutralność w zamian za informacje.
Jakie informacje?
Powiedzcie nam, gdzie znajduje się główne złoże syberytu. To nam wystarczy.
Główne złoże? Nie wiem, o czym mówisz.
A więc wy też nie chcecie nam powiedzieć. Już nie żyjecie.
No jej. Kurde, to ostatnim się przyda, ale dobra. Za neutralność nie będą na chociaż sprzedać.
Dobrze, zapłacimy wam, ale spróbujcie nas orżnąć, a nie dożyjecie jutra.
Interesy z tobą to przyjemność.
Skrzynie.
Skrzynie! Tak, sir.
To musicie szybciej budować, żebyście mieli 200 kryształków. Wtedy bardzo dobra oferta jest.
Udało mi się!
Dobra, tu jest jeden.
Tak?
No buduj ten warsztat. Ludzie.
Tak jest.
Tak?
Ile ja mam to na trzech?
Gotów?
Sir? Znowu idą.
Polepszyły się moje umiejętności walki.
Zróbmy to.
Tak?
Idziemy, sir.
Trzymajcie się razem.
Ruszaj się.
Pomocy! Potrzebuję Sir?
Co to kurde ma być?
Cel wybrany, sir.
Tak jest, sir.
Ktoś wie, jak to się stało?
Jakby ich ktoś teleportował.
Można się było spodziewać. Dzięki syberytowi można przemieścić się o 2 miliony lat, a dlaczego by nie o parę metrów?
Te skrzynie się przydadzą.
Uwielbiam pracę.
Tak?
Gotów na więcej się moje umiejętności
Dobra, wsiadaj w to. Gdzieś tu gościówka była.
Tak, sir.
Tak?
To misja nie opłaca się bardziej. No można tu budować coś sobie, ale skrzynek tu macie pod dostatkiem.
Się, sir.
Idziemy na drugą przeprawę.
Się robi!
Znajdą się tutaj. Są trzy słabe wozy rosyjskie, z tego co dobrze pamiętam.
John, wysyłam ci następny konwój.
O, znowu mi kogoś wysłał?
Na więcej nie możecie liczyć.
Dziękuję, generale.
No i po co mi to? Chociaż...
Gotów? Da się zrobić.
Się robi!
Skrzynie.
Wiecie co to ma być?
Tak jest.
To jeszcze rozwalcie.
Tak.
W drodze, sir.
Tak?
Idź, wszyscy idźcie.
Tak jest.
Sir?
Tak jest, sir. Tak, sir?
Idziemy.
Czemu tędy? Tu jest pełno bazuk tędy.
Znikamy stąd.
Trzeba byłoby się dużo wozów robić, żeby przedrzeć się. A te po prostu... Jest most mały.
Ser! Znaleźliśmy most, ale wozy nie przejdą.
Einstein. No, mam Einstein.
Okej.
Ucha.
Co teraz, sir?
Tak jest,
Tak?
Ale bazuki są słabe bardzo na ludzi.
Tak, sir.
Co teraz, sir?
Więc my ich jak zajdziemy tam od tyłu, co?
I co teraz?
Trzymajcie się razem.
Ruszam.
Da się zrobić.
Wymarsz. Nie ma problemu.
Tak jest, sir.
Co teraz,
O, chodźcie. Co ten jakiś taki wolny, oporny?
Co teraz? Tak? Okej.
Tak?
Idziemy.
Nie ma problemu.
Brać go.
Wow, udało się.
Zrobione, sir.
Gotów?
Kryjcie mnie!
Polepszyły się moje umiejętności walki.
Widzicie?
Trzymajcie się razem.
Już prawie bazę im rozwaliliśmy. No ratuj Macmillana ten.
Jestem gotowy na nowe rozkazy, sir.
Jakiś cienias.
Tak?
Tak? Tak?
A teraz?
Sir?
Dobra.
Idziemy, sir.
Tak jest, Tak?
Doktorek, stój!
Tak?
Ty wiesz najlepiej.
Wykryłam wroga.
Tak, szefie.
W drodze, sir. Tak jest.
Jazda.
Widzicie?
Strzelają do mnie, sir! Nie ma sprawy, sir.
Tak się załatwia bazuki.
Komary mogą dać w kość.
One nic tu lepiej nie zrobią.
Robi się, sir.
Tak? Tak jest.
Bazuki rozwaliliśmy. Mam pojazdy.
Zrobione, sir.
Zrobione, sir.
Tak, sir?
Tak?
Pojazdy. No kurde.
Tak?
Tak?
Jedź tu.
Idziemy, sir.
Tak.
Tak, sir.
No doktorek, obejrzyj go.
Tak? Gotów na więcej, sir.
Możesz chodzić, leczyć już.
Gotów?
Da się tak jest.
Co teraz, sir?
Sir!
O.
Przed nami jakieś dziwne urządzenie. Co mamy robić?
Nie strzelać. Później mu się przyjrzę.
Strzelajcie!
Znikamy stąd.
To tam się to działo.
Zrobione, sir.
Zrobione, sir.
Tak?
O kurde, troszkę ciężko, ale damy radę.
Zrobione, Tak jest. Robi się, sir.
Się robi!
Pierogi.
Gotów?
Jazda.
Zróbmy to.
Ty wiesz najlepiej.
Akcja. Nareszcie.
Idziemy.
Ostrzeliwują nas, sir.
Zrobione, sir.
Tak, szefie.
Kryjcie mnie!
Sprawy, sir. Tak?
Tak?
Tak! Zrobiłem to!
Tutaj, sir? Robi się, sir.
Tak!
Zrobione, sir.
To działo, tylko trzeba rozlubić.
Gotów na więcej, sir.
Trzymajcie się razem.
To ma być strzelanie?
Jazda.
Tak jest.
Jazda.
Hej, sir.
Tak!
Że na sybery chociaż nam wozy zrobili, to chociaż nie będą nam się paliwo się traciło.
Się robi!
Tutaj, sir?
Się robi!
Jeden atut. No ty nobie tam strzelasz we mnie.
Zrobione, sir.
O Jezu, trafili mnie!
Zrobione, sir.
O jakiś laksu. Co to ma być?
Tutaj, sir?
Znikamy stąd.
Brać ich! Okej, sir.
Kryjcie mnie!
Znikamy stąd.
Idziemy.
Umiejętności walki.
Tak? W drodze, sir. Okej, sir. W drodze, sir.
Idziemy.
Zrobione, sir.
Zrobione, sir.
Co teraz, sir?
Tak! Zrobiłem to!
Gotów na więcej, sir.
Tak jest. O,
Dobra, soldat tam wylazł.
Gotów?
Ty wiesz najlepiej.
Wykorzystajmy
Ma ktoś trochę amunicji?
Zanim jeszcze się urodziłem.
Tak? Da się zrobić.
Tak?
Zrobione, sir. Gotów? Da się zrobić.
Tak!
Tak?
Tak!
Idziemy, sir.
Udało mi się!
Zrobione.
Się robi!
Brać ich!
Się robi! Zrobiłem to!
Zajedź garaż, nie ma produkowania wozów.
Gotów?
Wow,
Jazda.
Udało się!
Niech zapłacą.
Ma ktoś trochę amunicji?
Brać go.
Tak jest, sir!
Zróbmy to.
Tak?
To możesz zniszczyć. Skład możemy zniszczyć do końca.
Robi się, sir.
Bolało.
Zastrzelić go!
Dobra, mieliśmy zbadać to urządzenie.
Zwiększyły się moje umiejętności walki.
Widzę, że jakiś teleport jest.
Co teraz, sir?
No. Właśnie to.
Znikło, sir. Ktokolwiek Znika.
I pojawiałem się tam w drzewkach.
Chyba wiem, gdzie potem trafia. Pamiętacie te wozy pojawiające się znikąd? Widzicie?
Już!
Jeszcze błyskotliwy.
Tak, sir?
Tak, sir.
W drodze, sir.
Dobra, rozdupimy im to.
Zrobione.
Kryjcie mnie!
Coś dla mnie?
Ej, a to co ma być?
Ruszam.
Się robi. Udało mi się.
Polepszyły się moje umiejętności walki.
Dobra, teraz.
Trzymajcie się. Tak jest, ruszam.
Musimy zniszczyć rosyjskie laboratorium. Jeśli komuś chce się bać, może tamtą bazę rozwalić.
W drodze, sir.
Zrobione.
W drodze, sir.
Ale ona nie jest już taka.
Jeszcze coś dla mnie?
Ruszam.
Spokojnie. Chciałbym, abyś żartował. O cholera!
Ma ktoś trochę amunicji?
Naukowcy nie mogą zbiec.
I niszczymy to do końca jedynie.
O cholera!
I koniec.
Alfa? Zniszczyliśmy rosyjskie laboratorium badawcze. Nikt z personelu nie przeżył.
Bez naukowców szybko się nie pozbierają. Dobra robota, John.
Przy jednym z ciał znaleźliśmy zapiski. Nasi naukowcy będą mieli co robić.
Dobra, jak jeszcze jesteśmy.
Gratuluję, John.
Widzicie ten most?
Nareszcie doganiamy Rosjan.
Sir, jest tu również wzmianka o głównym złożu syberytu.
Jakbyśmy nie zapłacili, oni by tu dali minę, więc wtedy już byśmy nie mogli przejść, oni by zdetonowali, przynajmniej nam dwóch ludzi zabili.
Przy okazji, sir, najemnicy wspominali coś o głównym złożu syberytu.
Zabierzcie te zapiski i wracajcie do bazy.
Medal z góry. Teleport zbadany, zdobyto wyniki badań, naukowcy wyeliminowani, nie wczytano gry. Dzięki za obejrzenie odcinka, zapraszam do następnego.